Anything in this magic world.
Hejka, witam Was znowu na moim kanale w nowym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik, w którym przedstawię Wam kilka scenek. Tym razem będzie to dotyczyło typowych zachowań kobiet na zakupach. Większość tych zachowań jest opartych na faktach. Troszkę są podkoloryzowane, wiadomo, żeby dodać tutaj więcej śmiechu. Ostatni tego typu filmik, nastolatki kiedyś kontra dziś, bardzo Wam się spodobał, dlatego postanowiłam kontynuować tą taką, można powiedzieć, serię. No i zacząć nagrywać dla Was właśnie takie filmiki. Także żeby nie przedłużać, po prostu zapraszam Was na filmik typowe zachowania kobiet na zakupach.
Jeszcze tydzień temu by weszły. Wygodne, wygodne, wygodne. Wygodne. Będą idealne. Które chipsy bierzemy?
Które są tańsze?
No te są za złoty czterdzieści, a te za osiem czterdzieści.
No to te.
Ale te są lepsze.
A to tańsze.
A te są lepsze.
Są tańsze.
A bo, tak w ogóle, po co ci to? To dzisiaj jemy chipsy. Słuchaj, na święta na pewno nam się przyda nowy obrus.
No. A to może dwa.
Dobra, biorę. Dobra, mamy duży stół, weźmiemy dwa owoce. Okej. Dobra, to co trzeba nam do tych babeczek?
To mąka, te foremki, cukier wanilinowy.
Mhm. Czekaj, czekaj, czekaj. A nie szybciej będzie po prostu jak kupimy gotowe? Przecenione ze złoto osiemdziesiąt na złoty czterdzieści, no przecież trzeba wziąć.
Many months later.
Na Instagramie polecają, to biorę.
I to już wszystkie zachowania, które chciałam Wam przedstawić. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że wykonanie Wam się spodobało, więc jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie ten filmik, czy Wam się podobał, czy nie, i od razu uprzedzę, że uszka są z Reserved, bo często są o to pytania. Tak więc kto dotrwa do, tej, do tego momentu filmiku, no to już będzie wiedział, kto nie, no to trudno. Tak więc dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za oglądanie. Wbijajcie na mojego Insta, na Snapa, wszystko macie podane w opisie. Widzimy się niedługo w nowym filmiku. A teraz zapraszam Was na bloopersy.
Do it. Szybko, szybko dzwonił na nas. Ej, wybra wybrałam ci chipsy. Czekaj, bo muszę... Może wezmę na biodra.
Klaudia. Weź tak na bok i tutaj, o.
Właśnie się nie śmiejcie.
Takiego makrela.
Czy wyostrzyć?
Trzymasz?
Patrz, bo ona włączyła nagrywanie i wyostrza, weź jej pokaż, jak to... Już ja się naprawdę na niej zabiję, nie będę musiała udawać.
Mm.
Które chipsy bierzemy?
Które fajne.
Głośniej, jeszcze raz.
Ona jest taka malutka, cienka trochę. Taka...
No ale nie gadaj, że takie coś tam by się nie przydało.
Będzie behind the scenes.
Tak, tak, ale to nie jest zielone.
<laughs> Tylko zielone rzeczy do naszej kuchni, słyszałaś?
I naszej.
Bo nie mam wspólnej kuchni.
O, mop. Weźmy dwa, bo mamy dużo podłogi.